Tatuaże, muzyka i dobra energia, a wszystko w szczytnym celu. W Zielonej Górze odbył się Charity Tattoo Convent, czyli wyjątkowe wydarzenie, podczas którego zbierano pieniądze na rzecz zielonogórskiego schroniska dla zwierząt.
Zebraliśmy się tutaj po to, żeby zebrać pieniądze dla schroniska Zielonej Góry. Jest to już piąta edycja Charity Tattoo Convent. No jest to projekt zrobiony już przed 5 laty, gdzie postanowiliśmy, że zrobimy coś dla naszego schroniska Zielonej Góry, żeby ogólnie pomóc zwierzakom w schronisku bądź gdzie indziej. No i postanowiliśmy, że otworzymy fundację i będziemy robić konwent z tatuażami, bo to jednak przyciąga też ludzi, no i dużo też ludzi ma na swoim ciele wytatuowane, czy to różne zwierzaki i tak dalej, więc no myślę, że jest to fajna inicjatywa,
A dlaczego tutaj dookoła chodzą ludzie przebrani w stroje superbohaterów?
bo każdy, czy to tatuator, czy osoba, która zajmuje się organizacją tego, jest już dla nas super bohaterami i cieszymy się, że no, tyle studiów i tyle ludzi się zaangażowało w tą akcję i pomaga nam w takim celu.
Jest to już piąta edycja konwentu charytatywnego, gdzie ludzie mogą przyjść i wytatuować sobie swoje marzenia na skórze. Czy cieszy się on dużym zainteresowaniem tu w Zielonej Górze?
Tak, myślę, że z roku na rok coraz większym i odzwierciedla się to też doskonale w pieniążkach, które zbieramy. Pierwsza edycja ponad 10 tysięcy i potem co roku o 10 więcej, więc 20 parę, 30 parę, 40 parę, więc teraz no musi być 50 parę, aczkolwiek nie chcę zapeszać. No i coraz większa ilość tatuatorów, coraz większe sale, bo już teraz jesteśmy w Urzędzie Marszałkowskim, więc myślę, że no rośniemy i w ogóle planujemy ekspansję, ale może o tym jeszcze cicho.
A czy w tym roku te pieniądze, które zostaną zebrane, będą przeznaczone na jakiś konkretny cel w schronisku, czy to jest raczej pomoc taka ogólna?
Na konkretny cel. Chcemy kupować karmę specjalistyczną dla psów i kotów, czyli tę dla zwierzaków z problemami zdrowotnymi przede wszystkim.
Takie wydarzenia nie zdarzają się za często, także stwierdziliśmy, że to jest idealny moment, żeby po prostu móc pomóc tym najmniejszym i tym, którzy wcale tego głosu tak naprawdę nie mają, nie mogą poprosić, więc uważam, że warto pomagać.
Charity Tattoo Convent pokazał, że sztuka może mieć moc realnej pomocy, a każda złotówka to szansa na lepsze życie dla zwierzaków ze schroniska.